Nie martw się, przejmiemy 3 miliony dolarów spadku i budynki mieszkalne pozostawione przez twojego ojca. Kafi, żona mojego brata, oświadczyła pewnie, przepełniona radością, a przynajmniej tak się wydawało, uśmiechała się przed portretem mojego zmarłego ojca. Wyglądała jak ucieleśnienie zła. Była jednak pod wpływem poważnego nieporozumienia. Dopóki to nieporozumienie nie zostanie wyjaśnione, będę cierpliwie znosić. Nie mogłam pozwolić, by wszystko, co zostawił mój ojciec, wpadło w ręce takiej osoby. Nazywam się Sara. Jestem 45-letnią niezamężną kobietą. Hej, Sara, czy mogłabyś ostatecznie sprawdzić plan, który ma być gotowy na jutro? Jasne, tato. Na prośbę ojca zaczęłam sprawdzać projekt. Pracuję w firmie architektonicznej mojego ojca, zajmując się zarówno pracą biurową, jak i projektową. Odkąd byłem mały, interesowałem się pracą mojego ojca, aspirując do takiej samej kariery jak on. W tym celu studiowałem architekturę i projektowanie w szkole średniej i na uniwersytecie, a zaraz po ukończeniu studiów dołączyłem do firmy mojego ojca. Wspólnie kontynuowaliśmy działalność. Zostałem wyznaczony przez ojca na kolejnego kierownika i cieszę się zaufaniem naszych pracowników. Mam starszego brata, który jest 5 lat starszy ode mnie i studiuje sztuki wyzwolone, ale nie interesuje się projektowaniem i jest mało prawdopodobne, że będzie zaangażowany w zarządzanie lub prowadzenie firmy w przyszłości, więc nie martwię się szczególnie o sukcesję firmy. Jest to mała firma zatrudniająca około 15 pracowników, którą mój ojciec przejął od mojego dziadka. Zamierzam pielęgnować i rozwijać tę firmę od tego momentu. Takie jest moje postanowienie. Tato, skończyłem pracę. Pójdę do domu i zacznę przygotowywać kolację. Dziękuję i życzę miłej pracy. Mój ojciec zwykle nalega, aby pracownicy wychodzili punktualnie, chyba że jest jakaś wyjątkowa sytuacja. Tego dnia, gdy zbliżała się godzina 18, większość pracowników poszła już do domu. A w biurze zostaliśmy tylko ja i mój ojciec. Zawsze powtarzał, że menedżer powinien pracować sumiennie i nie zwalniać tempa, a on codziennie pracował do późnych godzin nocnych. Przez wiele lat szanowałem mojego ojca za to. Jednak w tym roku kończył 75 lat. Nie był już młody i chciałem, aby unikał przepracowania. Po powrocie do domu było w nim ciemno jak w smole. Moja matka zginęła w wypadku, gdy miałam 20 lat, a teraz zostaliśmy tylko ja i mój ojciec. Gdy zapaliłam światło i miałam zacząć przygotowywać kolację, usłyszałam otwierające się drzwi. Sara, jesteś tutaj? To był głos Kafi, żony mojego brata. Zastanawiałem się, czego potrzebuję w porze kolacji. Co cię tu sprowadza tak późno? Nie dbam o ciebie. Gdzie twój tata?
Szczerze mówiąc, nie czułem żadnej sympatii z powodu ostrych słów Kafi. Wyglądało na to, że nie żywiła do mnie zbyt dobrych uczuć od czasu, gdy wyszła za mojego brata. Nie polegaj na swoich rodzicach i żyj niechlujnie. Nie oczekuj, że będziesz na nas polegać, kiedy będziesz starsza. Często powtarzała, że żyję samodzielnie, nie polegając na ojcu i nie mam zamiaru prosić brata i jego żony o pomoc na starość. Ale kłótnie są bezcelowe. Bez względu na to, co mówię, ona nie słucha. Kontynuowała swój słowotok, twierdząc, że nie jesteś zależny, skoro masz pracę dzięki biznesowi ojca. Z wiekiem nie można przewidzieć przyszłości. Powinieneś wcześniej oszczędzać na emeryturę. Zawsze krytykowała mnie przy każdej okazji. Po rozmowie z nią zdałem sobie sprawę, że rozmowa z kimś, kto żywi do mnie złe uczucia, nie ma sensu. Od tamtej pory staram się jej unikać tak często, jak to tylko możliwe. Mój brat ożenił się po 40, więc nie mają dzieci. Mimo to miała czelność powiedzieć mi, że nie mogąc mieć nawet jednego dziecka, jesteś ciężarem dla społeczeństwa. To stwierdzenie odnosi się również do niej, ale nigdy nie powiedziałem tego głośno. To dlatego, że mój brat powiedział mi, że Kafi była kiedyś chora i z tego powodu nie może mieć dzieci. Więc proszę, unikaj tego tematu. Wiem, że jest różnica między osobą, która nie może mieć dzieci, mimo że tego chce, a osobą, która może tego chcieć, ale zdecydowała się tego nie robić. Ale nadal nie mogłem pojąć, co sprawiło, że mój brat postanowił się z nią ożenić. Mniej więcej w tym czasie nad moją głową cały czas unosiły się znaki zapytania. Och, jak ja ich nienawidziłam. Kiedy twój tata wróci do domu? Tata prawdopodobnie wróci dziś późnym wieczorem. Powiedział, że najpierw wpadnie do mieszkania. To mieszkanie, CEO. Kafi powiedziała z chytrym uśmiechem. To mieszkanie zostało przekazane przez mojego dziadka mojemu ojcu. Cóż, nie było już naszą własnością. Tata nadal cenił je jako własność, którą otrzymałem od ojca i regularnie sprawdzał jego stan. Aktywnie zajmował się nawet sprzątaniem i pieleniem, czym zwykle zajmowała się firma zarządzająca nieruchomością, najwyraźniej dla mieszkańców. Słysząc, że tata wkrótce nie wróci, Kafi szybko zebrała swoje rzeczy i zaczęła przygotowywać się do wyjścia. Jaki mógł być jej prawdziwy cel? Upewnij się, że powiesz tacie, że przyszłam go sprawdzić. Nie zapomnij. Po przekazaniu mi tych instrukcji, Kafi rozejrzała się po domu, po czym wyszła. Tato, Kafi przyszła. Ciekawe, czego chciała. Nie wiem. Przychodziła, kiedy byłem sam, ale tylko siedziała i nic nie robiła. Szczerze mówiąc, cieszę się, że nie było mnie w domu.
Mój ojciec powiedział z właściwym uśmiechem, ani tata, ani ja nie mogliśmy pojąć jej prawdziwych intencji. Cóż, jest trochę dziwna, więc może jej motywy są niezrozumiałe dla nas, normalnych ludzi. Ale nie przeszkadza mi to zbytnio. Sara, obiad też był dziś pyszny. Zawsze jestem wdzięczny. Ojciec powiedział z większą wdzięcznością niż zwykle. Co się z tobą nagle dzieje? Dziwnie się czuję. Zażartowałam, a ojciec zaśmiał się nieśmiało. Stałaś się taka niezawodna, Sara. Może najwyższy czas, żebym przeszedł na emeryturę. O czym ty mówisz? Muszę się jeszcze wiele od ciebie nauczyć, tato. Czyżby? Cóż. Chyba wezmę kąpiel i pójdę do łóżka. Dobranoc. Dobranoc. Tydzień później nagle zasłabł w pracy. Byłem wtedy na spotkaniu w biurze klienta i otrzymałem pilny telefon od kolegi. Sara, szefowa. Szefowej. Mój ojciec, nieprzytomny, został przewieziony do szpitala. Natychmiast skończyłem pracę i pojechałem do szpitala, zadzwoniłem do brata, a następnie skontaktowałem się z Kafi. Mój brat obiecał, że szybko przyjedzie do szpitala. Ale odpowiedź Kafi brzmiała, czy muszę tam jechać? Jesteś tam, prawda, Sara? Trudno o taką reakcję, gdy teść jest w stanie krytycznym. Nie było jednak sensu się teraz kłócić. Starałem się zachować spokój i przekonać ją. Właściwie stan taty jest dość krytyczny. Przynajmniej przyjdź się pożegnać. Często odwiedzałaś mojego ojca, prawda? Ale przyszła nieoczekiwana odpowiedź. Tak, po prostu starałam się być w jego dobrych stosunkach, mając nadzieję na uzyskanie informacji o spadku. Słysząc, jak Kafi mówi to tak nonszalancko, zaniemówiłem. Nie jestem dobra w szpitalach. A jeśli jest pogrzeb, to muszę zrobić sobie fryzurę i paznokcie. Nie mam czasu jechać do szpitala. Jej całkowicie niemożliwa postawa była pełna witalności. Ta osoba jest po prostu do niczego, zrozumiano, a potem nieważne. Nie mogłam powstrzymać złości i podniosłam głos. Mam nadzieję, że to oburzenie zmusi ją do refleksji. Nawet jeśli tylko trochę. Ale odpowiedź była następująca. Skontaktuj się ze mną po jego śmierci. Ja też jestem zajęta. Jej lekceważący ton spotęgował mój gniew wobec niej. Była kimś więcej niż tylko nieprzyjemną osobą. Bycie prawnie uznaną za rodzinę, za siostry z taką osobą było nie do zniesienia. 2 godziny po tym telefonie mój ojciec odszedł po cichu.
Miał 75 lat. Natychmiast zaczęliśmy organizować stypę i pogrzeb. Nie było nawet czasu na opłakiwanie rodziny z powodu pośpiechu różnych przygotowań. Mimo to mój brat, który powinien wypełniać swój obowiązek jako główny żałobnik, wydawał się emocjonalnie oderwany. Sara, czy tata miał jakąś szczególną chorobę? Jego odejście wydawało się takie nagłe. Co dokładnie robi główny żałobnik? Czy ty wiesz? Czekaj, muszę wygłosić mowę. To taki kłopot. W wieku 50 lat mój brat nie spełniał swojej roli głównego żałobnika. Rozzłościły mnie jego nonszalanckie uwagi, ale jeszcze bardziej zdumiała mnie postawa Kafi. Dlaczego ja, jako żona najstarszego syna, miałabym występować? Nienawidzę kłopotliwych rzeczy. Ty to zrób. Po tych słowach natychmiast zniknęła na zapleczu. Ja również byłam zajęta witaniem uczestników, szczegółowymi spotkaniami z domem pogrzebowym i interakcjami z firmą. Pośród tych wszystkich spraw jej obojętność była nie do zniesienia. Mogłem zrozumieć, że czuje się niewygodnie, ponieważ nie był jej rodzicem, ale taka postawa była niewybaczalna. Moja złość zmieniła się w smutek. No cóż, Kafi też ma swoje problemy. Sara, proszę, zajmij się również jej częścią. Mój brat zawsze brał stronę Kafi. Czy on w ogóle wie, jakie niegrzeczne rzeczy mówiła jego żona? Te słowa prawie wymknęły mi się z ustęp. Czułem jednak, że daremne jest informowanie mojego nieskutecznego brata o rzeczywistości. Ostatecznie zignorowałem brata i jego żonę i skupiłem się na wypełnianiu swoich obowiązków. Z pomocą krewnych udało nam się zakończyć pogrzeb bez żadnych incydentów. To było podczas pierwszych 7 dni żałoby, kiedy krewni zebrali się ponownie, dzieląc się drinkami. A odszedł bez cierpienia, więc musi być teraz zadowolony. Mówiła do mnie młodsza siostra ojca, moja ciotka, która była od niego młodsza o 15 lat i wciąż młoda w wieku 60 lat. Ciotka była dla mnie jak siostra, z którą mogłam porozmawiać o wszystkim, pomimo dzielącej nas różnicy wieku. Kiedy wspominałyśmy z ciotką, Kafi nagle stanęła przed nami, emanując aurą czarnego charakteru z dramatu. Gdyby to był dramat, nawet ktoś, kto dopiero co go oglądał, od razu wiedziałby, że jest antagonistką. Zaczynamy. Co ty zaczynasz? Przekrzywiłem głowę, nie rozumiejąc jej intencji. Chodzi o dziedziczenie. Mój mąż jest najstarszym synem. Więc 3 miliony dolarów spadku i mieszkanie należą do nas. Któregoś dnia sprawdziłam księgę bankową. Ciotka i ja byłyśmy zaskoczone tą nagłą rozmową o spadku i wymieniłyśmy spojrzenia. W jaki sposób sprawdziła książeczkę bankową, która była bezpiecznie zamknięta w sejfie?
Brakowało nam słów. Kafi, zakładając, że kontroluje sytuację, pewnie kontynuowała, masz firmę i ten dom, prawda? Czego chcieć więcej? Cóż. Zanim zdążyłem wyjaśnić, jednostronnie kontynuowała swój plan. Obok niej mój brat, jakby niezainteresowany, po prostu pił w milczeniu. Może podniosę trochę czynsz za mieszkanie. Jeśli dochody z wynajmu wzrosną, nasze życie będzie łatwiejsze. A może moglibyśmy je przebudować. Twój tata naprawdę zostawił nam cenny spadek. Jej donośny głos odbił się echem i krewni zamilkli. Ale wtedy ktoś nie mógł stłumić śmiechu. Jeden niekontrolowany śmiech rozprzestrzenił się na innych, którzy zaczęli patrzeć w dół, zakrywając twarze chusteczkami. Wtedy ciotka szepnęła do mnie, czy ona żartuje? Jeśli masz coś do powiedzenia, mów. Kafi spojrzała na ciotkę ze skrzyżowanymi ramionami, wyglądając na władczą. Ciotka i ja mogłyśmy tylko się uśmiechnąć. Biorąc głęboki oddech, zaczęłam wyjaśniać sytuację. Jestem Kafi, mój brat nie otrzyma żadnego spadku. Jak to? Nie ma mowy, żeby nic nie było. Próbujesz mnie oszukać. Twarz Kafi, kiedyś triumfująca, teraz wypełniła się złością. Okoliczności są inne. Mieszkanie należy do mojej ciotki, a ja przejęłam firmę. Spadek po tacie został już w całości przekazany. Więc mojemu bratu nie pozostało już nic do odziedziczenia. Co? To dla mnie nowość. O niczym mnie nie poinformowano. Ponieważ decyzja zapadła, zanim mój brat ożenił się z Kafi, to zrozumiałe, że nie wiedziała. Sytuacja wygląda tak. To było naturalne, że mój ojciec chciał przekazać mi firmę po latach współpracy z nim. Początkowo opierałem się, czując, że to duża odpowiedzialność, ale było to dla niego bardzo ważne. Miał silne pragnienie, aby przekazać swój biznes swojej własnej krwi. Kiedy zdecydowałem się przejąć zarządzanie, przeszliśmy przez odpowiednie procedury prawne dotyczące dziedziczenia z prawnikiem. Jeśli chodzi o mieszkanie, jest to dożywotni prezent taty dla mojej cioci i wujka. Decyzja podjęta po śmierci dziadka. Wszystko w firmie zostało uregulowane, a mój brat zgodził się, gdy zdecydowano, że przejmę firmę. Wreszcie, własność tego rodzinnego domu również została przeniesiona na moje nazwisko. Tak więc mojemu bratu nie pozostało już nic do odziedziczenia. Gdy starannie wyjaśniłem szczegóły, mój brat zdawał się coś sobie przypominać i zaczął mówić. Teraz sobie przypominam. Tata dał mi sporą sumę pieniędzy jako prezent na całe życie. Czy o to chodziło? Dostałem dużo pieniędzy na raz i po prostu wydałem je bez większego zastanowienia.
Ahaha, rzeczywiście, mój brat wydawał dość hojnie, gdy był singlem. Podróżował za granicę ponad 3 razy w roku, jego gust w zakresie marek znacznie się poprawił i wydawało się, że zmienia samochody kilka razy w roku. Mieszkanie jest więc na nazwisko cioci. Zawsze myślałem, że je odziedziczę. Mój brat musiał przekazać Kafi taką informację, nie weryfikując jej. Nieświadomy prawdziwych okoliczności otrzymania pieniędzy w wysokości prawie $1 miliona. Wydał je prawie wszystkie bez zastanowienia. Łatwo było to sobie wyobrazić. A co z książeczką bankową z 3 milionami dolarów? To stara książeczka bankowa firmy, która nie jest już używana. Ale dlaczego o to pytasz? Powinna być przechowywana w sejfie. To ten stary sejf. Być może został otwarty jakimś cienkim narzędziem. Jeśli tak, to byłby to nie lada wyczyn. Ciotka zmarszczyła brwi i spojrzała na Kafi. W tym momencie mój brat mruknął cicho. Czy tata mnie nienawidzi? Co? Wydałam z siebie zirytowany głos na jego niespodziewaną uwagę. Bo to tylko Sara jest traktowana w specjalny sposób. Wydałem już wszystkie pieniądze i nic mi nie zostało. Ty będziesz miała dom i towarzystwo. Na tak dziecinną uwagę ciotka wstała. Jesteś już dorosła. Dlaczego mówisz takie rzeczy? Wiesz, jak ciężko Sara pracowała, żeby przejąć firmę? Ciociu, moja ciocia rozumiała zmagania i wysiłki, przez które przeszłam. Wiedziała, że moja decyzja o przejęciu firmy nie była lekkomyślna. Z tego powodu przemawiała w mojej obronie. Trudności finansowe, przed którymi stoisz, są wynikiem twoich własnych działań. To naturalne, że skończyły ci się pieniądze, skoro żyłeś tak wystawnie. Pamiętam, jak tata często martwił się o ekstrawagancki styl życia mojego brata. Dawanie mu gotówki mogło być błędem. Jeśli takie marnotrawstwo będzie kontynuowane, bankructwo prędzej czy później będzie nieuniknione. Podzielałem jego obawy. A mój brat wykorzystał dożywotni prezent, który otrzymał od taty w ciągu kilku lat. Niezostawianie teraz gotówki jest w pewnym sensie lekcją od taty. Należy cieszyć się luksusem z dochodów lub kupować własną pracę, a nie z nieoczekiwanych pieniędzy. Surowa rada ciotki sprawiła, że mój brat zwiesił głowę. Kafi nie dała się jednak przekonać. Nigdy o czymś takim nie słyszałam. Dlaczego tylko ja o tym nie wiem? Nie mogę uwierzyć, że mieszkanie nie należało już do niego. To dlatego, że stało się to przed twoim przyjściem do rodziny. Jestem żoną najstarszego syna i nie zostałam w ogóle poinformowana. Tata niczego mnie nie nauczył. To dziwne. Obserwując wybuchy Kafi, było jasne, że ojciec nie rozmawiał z nią o spadku. Ale mogłem w pewnym sensie zrozumieć jego intencje.
Może zawsze dostrzegał chciwą naturę Kafi i jej przywiązanie do pieniędzy. Nie ma w tym nic dziwnego. Taka jest wola taty. Na moją spokojną odpowiedź oczy Kafi rozszerzyły się i podniosła głos. Nie zaakceptuję tego. Pozwę cię. Ale nie jesteś nawet w stanie dziedziczyć, więc nie sądzę, żebyś miała jakiekolwiek prawo do odzyskania czegokolwiek. Słysząc moje logiczne stwierdzenie, Kafi wpadła w furię. Przewróciła wazon, który był pamiątką po jej matce, potłukła szklanki na stole i szalała, krzycząc niespójnie, a to, co miało być spotkaniem upamiętniającym mojego ojca, zamieniło się w niespodziewaną wrzawę. Ostatecznie mój brat i inni krewni musieli interweniować, aby ją uspokoić, a spotkanie zakończyło się w miarę spokojnie. Kafi, rachunek za rozbity wazon i szklanki wyślę ci później. Niszczenie czyjegoś domu jest niedopuszczalne. Zamknij się, pieniączu. Z tymi słowami Kafi pospiesznie opuściła dom z moim bratem. Szczerze mówiąc, jeśli ktoś jest łasy na pieniądze, to właśnie ona. To zadziwiające, jak pieniądze mogą zmienić człowieka w tak groteskowy sposób. To był dzień, w którym w pełni zdałem sobie sprawę z prawdziwego horroru natury Kafi. Ostatecznie mój brat i Kafi rozwiedli się. Co zaskakujące, inicjatywa rozwodu wyszła od mojego brata, który zawsze wahał się przed podejmowaniem decyzji. Po tym, jak zobaczyłem jej obsesję na punkcie pieniędzy, bałem się z nią być. Mój brat powiedział z bladą twarzą, która zdawała się wskazywać, że nie ma już widocznego bogactwa i zdawał się zastanawiać, co by się z nim stało, gdyby je miał. Kafi, która była gospodynią domową, twierdziła, że nie przetrwałaby, gdyby się rozwiedli. Ale potem dowiedzieliśmy się czegoś o niej. Kafi była karana za oszustwa małżeńskie, zanim się pobraliśmy. Kiedy wspomniałem o tym prawnikowi i złożyłem pozew o rozwód, o dziwo zgodziła się na to z łatwością. Byłem zszokowany, gdy dowiedziałem się o jej nieoczekiwanej przeszłości. Jednak biorąc pod uwagę jej nienormalną fiksację na punkcie pieniędzy, być może nie jest to zaskakujące, że miała pewne problemy. Szczerze mówiąc, czuję ulgę, że więzi rodzinne z taką osobą zostały zerwane. Nie mogę jednak przestać martwić się brakiem rozsądku mojego brata. Jako jego siostra czuję się zaniepokojona. Sara. Mam na myśli szefa. Masz gościa. Wstałam na wezwanie pracownika. Nie ma potrzeby nazywać mnie szefem. Nadal czuję się nieco zakłopotana tym tytułem, ale jestem też świadoma poważnej odpowiedzialności, jaką ponoszę za ochronę tej firmy i jej pracowników. Prezes jest szefem. Prawda, szefie? Wszyscy z niecierpliwością czekamy na kolejną wypłatę. Nie mogę powstrzymać się od uśmiechu na żart innego pracownika. Wszyscy naprawdę kochacie swoje żarty. Cieszę się, że zostałem uznany za ich lidera. Tato, przysięgam, że będę chronić tę firmę.
Z tym postanowieniem w sercu wręczam odwiedzającemu moją wizytówkę z nadrukiem prezesa i dyrektora generalnego.